Spragnieni niebiańskiej miłości i Bożego Słowa.
Witajcie, koleżanki i koledzy. Alleluja!
Chryste, światłości Twej we mnie, zniwecz szatańskiej ciemności, jasność chwaliśni przeze mnie, bym postępował w światłości. Weź mnie całego w swe dłonie, naucz synowskiej ufności. Niechaj me serce zapłonie blaskiem niebiańskiej miłości. Jesteś, o Jezu, miłością, życiem prawdziwym i drogą. Jesteś odwieczną światłością, pewną ostoją i prawdą. Zanurz mnie w Twojej światłości, uczyń narzędziem Twej łaski. Ulecz mnie z grzechów słabości, Tobie powierzam swe troski. Jesteś, o Jezu, miłością, życiem prawdziwym i drogą. Jesteś odwieczną światłością, pewną ostoją i prawdą. Jezu, światłości odwieczna, w Ciebie się ciągle wpatruję, w Tobie się czuję bezpieczna, Ciebie serdecznie miłuję. Pieśnią niech będzie me życie, pieśnią tak pełną wdzięczności. Troski powierzam Ci skrycie, Jezu, o źródło miłości. Jesteś, o Jezu, miłością, życiem prawdziwym i drogą. Jesteś odwieczną światłością, pewną ostoją i prawdą.
W ubiegłym tygodniu mówiliśmy o tym, jak Jezus odczytał w synagodze urywek z Izajasza, mówiący o przyszłym Mesjaszu. Objaśniając zaś przeczytane słowa, stwierdził, że On jest tym oczekiwanym Mesjaszem,
który wyzwoli lud Izraela. Słuchającym go Izraelitom początkowo podobała się ta wypowiedź. Pochlebiało im też, że jeden z mieszkańców ich miasteczka stał się sławnym, iż mówi o nim cała Galilea.
Zaraz jednak zaczęły budzić się w nich wątpliwości, czy to możliwe, by nasz ziomek mógł być kimś tak wielkim. Przecież pochodzi ze zwykłej rodziny rzemieślniczej.
Znamy ją dobrze.
Czy nie jest to syn Józefa?
O tych wątpliwościach
mówi nasza piosenka.
W Nazarecie, w synagodze, Jezus mówił mądre słowa. Lud zdziwiony ciągle pytał, skąd ta mądrość, skąd ta mowa? Przecież to jest syn Józefa, w synagodze z nami siedział. Jezus wtedy pełnym głosem zgromadzonym odpowiedział: żaden prorok w swej ojczyźnie nie jest mile przyjmowany. Jego głos pełen przestrogi często nie jest wysłuchany. Wszyscy patrząc na Jezusa tak myśleli wtedy sobie: uczyń cud na oczach naszych, uwierzymy wtedy Tobie. Pokaż nam te dziwy cuda, któreś sam gdzie indziej zdziałał. Jezus wtedy pełnym głosem zgromadzonym odpowiadał: żaden prorok w swej ojczyźnie nie jest mile przyjmowany. Jego głos pełen przestrogi często nie jest wysłuchany. Wiem, mówicie o lekarzu, ulecz pierw samego siebie, dokonajże cudów wśród nas, uwierzymy wtedy w Ciebie. Chcielibyście, bym was chwalił, brudnych słów nie przyjmujecie. Ja zaś zawsze mówię prawdę, której wy słuchać nie chcecie. Żaden prorok w swej ojczyźnie nie jest mile przyjmowany. Jego głos pełen przestrogi często nie jest wysłuchany.
Dlaczego Żydzi zdenerwowali się na Pana Jezusa i chcieli Go strącić z góry?
Żeby się zabił. Żydzi gniewali się, gdy Jezus powiedział im prawdę. Chcieli, żeby zawsze ich chwalił. To bardzo miło, kiedy ktoś nas chwali, ale gdy mówi, że źle robimy, to nie jest już wtedy tak miło.
Można się nawet bardzo rozzłościć i nie słuchać.
Jednak gdy ktoś nam zwraca uwagę, to przecież nie po to, żeby nas złościć, żeby nam było przykro i smutno, tylko dlatego, że dobrze wie, jak jest lepiej.
Lepiej dla ludzi i dla nas.
I chociaż wtedy może być trochę przykro, to tylko na króciutko, a potem już jest wesoło, radośnie, że robimy tak, jak jest lepiej, że robimy tak, jak dziecko Boże powinno robić.
Przecież jestem dzieckiem, tak bardzo przez Boga umiłowanym.
Obficie przez Niego obdarowany.
Bóg stworzył wszechświat, piękny, wspaniały, lądy i morza, świata podwoje, ryby, zwierzęta, ptaki i kwiaty, by w końcu stworzyć mnie dziecko swoje. Jestem człowiekiem, synem Najwyższego. Bóg mnie umiłował i ja miłuję Jego. Mam się czym pochwalić i mówię do ciebie. To jest wielka radość mieć tatusia w niebie. Cieszę się światem, życie szanuję. Za dobrodziejstwa wdzięczny ogromnie. Bóg mnie obdarzył łaską synostwa. Jak dobry ojciec przemawia do mnie. Jestem człowiekiem, synem Najwyższego. Bóg mnie umiłował i ja miłuję Jego. Mam się czym pochwalić i mówię do ciebie. To jest wielka radość mieć tatusia w niebie. Chwalę uroki świata całego. Wielbię radośnie Stwórcę naszego. Jednak najwięcej cieszę się z tego, że jestem dzieckiem Boga żywego. Jestem człowiekiem, synem Najwyższego. Bóg mnie umiłował i ja miłuję Jego. Mam się czym pochwalić.
Chwalić i mówię do ciebie, to jest wielka radość, niech świat uświat nie wie.
Pan Bóg tak bardzo nas umiłował, że zesłał Syna swojego jednorodzonego, aby nas zbawił i ocalił od naszych grzechów. On w chwili chrztu każdego z nas obdarował godnością dziecka Bożego.
Owszem, cieszymy się pięknem świata, zdrowiem, talentami, jednak najbardziej Mu dziękujemy za łaskę synostwa Bożego, za to,
że tak bardzo nas wyróżnił i umiłował.
Tej wdzięczności wobec Ojca Niebieskiego uczmy się od Maryi Niepokalanej, której życie było jednym wielkim dziękczynieniem.
Licheńska Pani, wybłagaj nam wiele łask u Syna swojego.
Prowadź swe dzieci do życia wiecznego.
Licheńska hetmanko narodu naszego, cudami słynąca, urocza panienko, bolesna królowo ludu wiernego, niezwykle serdeczna, troskliwa mateńko.
Licheńska hetmanko, oręduj za nami, wybłagaj łask wiele u Syna swojego i nie gardź, Maryjo, prośbami naszymi, poprowadź swe dzieci do życia wiecznego. Licheńska hetmanko, oręduj za nami. Licheńska hetmanko, oręduj.
Dla ciebie zakwitły konwalie pachnące, tam w lesie grąblińskim, wśród bujnej zieleni, i awy śpiewają, kwiaty na łące swej Pani Niebieskiej, królowej tej ziemi.
Licheńska hetmanko, oręduj za nami, wybłagaj łask wiele u Syna swojego i nie gardź, Maryjo, prośbami naszymi, poprowadź swe dzieci do życia wiecznego. Licheńska hetmanko, oręduj za nami. Licheńska hetmanko, oręduj.
Serdeczna i dobra, jak chlebek powszedni, dostojna panienko, urocza jak wiosna, do ciebie się garną biedni i bogaci, niezwykle łaskawa i zawsze radosna.
Wileńska hetmanko, oręduj za nami, wybłagaj łask wiele u Syna swojego. I nie gardź, Maryjo, prośbami naszymi, poprowadź swe dzieci do życia wiecznego. Wileńska hetmanko, oręduj za nami. Wileńska hetmanko, oręduj.
Maryjo Licheńska, Polaków patronko, przygarniasz pielgrzymów do serca swojego, otaczasz swym płaszczem, nasza hetmanko, wypraszasz każdemu dar życia Bożego.
Wileńska hetmanko, oręduj za nami, wybłagaj łask wiele u Syna swojego. I nie gardź, Maryjo, prośbami naszymi, poprowadź swe dzieci do życia wiecznego. Wileńska hetmanko, oręduj za nami. Wileńska hetmanko, oręduj.